Dzień dobry Państwu. Otóż zobaczyliśmy dziś rano, jak wygląda przyspieszenie w wykonaniu rządu koalicji 13 grudnia, na którego czele stoi Donald Tusk. To było najście na domy posłów, parlamentarzystów, w tym śmiertelnie chorego pana ministra Zbigniewa Ziobry. A więc mamy do czynienia z kreacją kolejnej sprawy, która grozi wolności Rzeczypospolitej Polskiej, bo to nie chodzi nawet o to, że pan Zbigniew Ziobro był ministrem. Tu chodzi o metody działania. Otóż prokuratura przejęta przez koalicję 13 grudnia powołała prokuratorów nielegalnie, łamiąc prawo, i ci prokuratorzy właśnie wykonują polecenia, jakie otrzymali. A temat jest tematem zastępczym, dlatego że okazało się, że cała ta poetyka tworzona przez Donalda Tuska w kampanii wyborczej, te 100 konkretów, to było kłamstwo. Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości udowodnił w ubiegłym tygodniu, że Donald Tusk świadomie, z premedytacją, przecież jest doświadczonym człowiekiem, kłamał w kampanii wyborczej, obiecując, a potem nie dotrzymując zobowiązań. Również komisje śledcze okazały się niewypałem, kompromitacją dla koalicji 13 grudnia. Dziś słyszymy o ataku na kolejną niezależną instytucję państwową, Narodowy Bank Polski, w celu wepchnięcia Polski do strefy euro. To nie ulega żadnej wątpliwości. To jest cel, do którego osiągnięcia służy usunięcie pana profesora Adama Glapińskiego ze stanowiska prezesa Narodowego Banku Polskiego. No więc awantury, które wszczyna koalicja 13 grudnia, potraktowanie rolników 6 marca metodą na ruską budkę, to wszystko pokazuje, z kim mamy do czynienia, kto dziś jest u sterów rządu Rzeczypospolitej Polskiej. My oczywiście będziemy mówić publicznie o tym, że dochodzi do łamania prawa, będziemy korzystać ze wszystkich możliwych dostępnych środków do tego, żeby opinia publiczna wiedziała, że Polska jest rządzona przez ludzi, którzy łamią Konstytucję Rzeczypospolitej, łamią prawo. Złożymy też wniosek o specjalne posiedzenie Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, na którym prokurator generalny, minister sprawiedliwości powinien złożyć wyjaśnienia w tej sprawie. Więc to są nasze działania Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, a o szczegółach opowiedzą panowie Byli ministrowie, dziś posłowie. Jako pierwszy pan Michał Wójcik. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, koalicja 13 grudnia kieruje się zasadą chleba i igrzysk. Tylko że chleba Państwo nie dostaniecie, tak jak Pan Przewodniczący powiedział, podnoszone podatki w ostatnich miesiącach, to jest brak kwoty wolnej, 60 tysięcy, to są podniesione ceny paliw, to są ochłapy rzucone pracodawcom, a miał być dobrowolny ZUS, więc są tylko igrzyska. A te igrzyska to jest brutalny atak na byłych ministrów, obecnych parlamentarzystów. A to, co opowiada się w niektórych mediach, to są bajki na temat Funduszu Sprawiedliwości. To chcę powiedzieć bardzo mocno. O tym za chwilę jeszcze będziemy mówili. Natomiast sposób, w jaki dzisiaj od godziny 6 prowadzone są czynności, właściwie można powiedzieć cała operacja rządu Donalda Tuska przeciwko opozycji, jest to haniebne i to jest coś, czego w historii nie było. Chcę powiedzieć, że prowadzone są przeszukania u pana ministra Zbigniewa Ziobro, byłego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, u pana ministra Michała Wosia, byłego wiceministra sprawiedliwości, u pana Marcina Romanowskiego, byłego wiceministra sprawiedliwości, u pana Dariusza Mateckiego, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. W przypadku pana ministra Zbigniewa Ziobro dokonano włamania, chcę podkreślić to bardzo mocno, włamania do jego domu. Zniszczono drzwi, wyłamano te drzwi, nikt nie poinformował pana ministra Ziobro o tym, że będą tego rodzaju działania. Pomimo tego, że przepisy przewidują, że żeby dokonać przeszukania, i to jest bardzo wyraźnie zapisane w przepisach procedury karnej, to trzeba takie postanowienie doręczyć osobie, u której takie przeszukanie jest prowadzone, to takiego postanowienia nie doręczono. Bez tego postanowienia włamano się. Tak, proszę Państwa, to jest taki bandytyzm, można powiedzieć wręcz, do domu byłego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, bardzo ciężko chorego, dziś walczącego o życie, o czym Państwo doskonale wiecie. I prowadzone są tam czynności, ale nie tylko u niego. Także, szanowni Państwo, w domu jego teściów. Co mają jego teściowie wspólnego z Funduszem Sprawiedliwości? Nic. Ale powiem Państwu więcej. Powiem Państwu więcej. Zabrano telefony dzieciom pana ministra Zbigniewa Ziobro. Zabrano iPady dzieciom pana ministra Zbigniewa Ziobro. Tak wygląda radosna Polska Donalda Tuska, szanowni Państwo. Chcę powiedzieć bardzo wyraźnie, że nie wolno tego rodzaju rzeczy prowadzić bez zgody osoby, u której takie przeszukania u której takie przeszukania są prowadzone. Jeżeli chcieli prowadzić takie przeszukania, to powinni skontaktować się z panem ministrem.
Prokuratury niezgodnej z prawem powołanych prokuratorów.
w taki sposób, że narusza się nie tylko przepisy kodeksu postępowania karnego, kodeksu karnego, ale również mamy do czynienia z takim jawnym próbą zwrócenia uwagi na to, co jest dzisiaj wyssaną czy wykreowaną pewną historią. No, zamiast zająć się konkretami, Donald Tusk mówi o przyspieszeniu. Chodzi o to, abyście Państwo dzisiaj żyli tematem, który tak naprawdę nie istnieje, bo przecież wszystkie dokumenty, wszystkie aspekty funkcjonowania Funduszu Sprawiedliwości znajdują się w budynku Ministerstwa Sprawiedliwości. Czy naprawdę trzeba o 6 rano wywalać, demolować dom byłego ministra prokuratora generalnego? To jest standard kraju demokratycznego? W taki sposób postępują służby? W taki sposób podchodzi się do ludzi, którzy prowadzą kartele narkotykowe, terrorystów, a nie osób, które zajmowały najistotniejsze funkcje w państwie, czy kogokolwiek obywatela, bo to nie ma nawet znaczenia, czy dzisiaj mowa jest o pośle, czy byłym ministrze. Każdy obywatel dzisiaj musi być świadomy, że w Polsce wysadzono bezpieczniki. Nielegalnie funkcjonujący prokuratorzy z zemsty wchodzą do domów, zatrzymują czy zabierają telefony dzieciom. To jest obraz reżimowy. Takie standardy na pewno nie powinny być w krajach demokratycznych. Stąd nasze stanowisko w tym zakresie jest jasne i mogę Państwa zapewnić, że prędzej czy później każdy, kto podpisał się w sposób pod dokumentami, prowadzi czynności, prowadzi je w sposób nielegalny, bo prawo jest jedno. Gdybym dzisiaj dostał pytanie jako student prawa o to, czy ten prokurator mógł podjąć taką decyzję i bym odpowiedział, że mógł, to bym oblał egzamin. My dzisiaj wysadziliśmy wszystkie bezpieczniki. Ta leworządność, ta praworządność Donalda Tuska ma oznaczać zastraszenie, odwrócenie uwagi od tego, co jest istotą rządzenia, czyli reformowanie państwa, wprowadzenie ustaw. Tego nie ma, więc stwierdzili, że będą brutalne igrzyska, które pokazują łamanie prawa wobec każdego dzisiaj, kto sprzeciwia się władzy, czy też ma inne zdanie niż Donald Tusk. Bardzo dziękuję.
I pan minister, obecnie poseł Jan Kanthak. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, powinniśmy być zdziwieni, bo mamy do czynienia z sytuacją skandaliczną, niebywałą, ale patrząc na te 100 dni Donalda Tuska, który w głębokim poważaniu ma zwykłych ludzi, on realizuje swoje konkrety dla ośmiogwiazdkowców, dla ultrasów, to zdziwienie trochę jest mniejsze. Mieliśmy do czynienia z wyłączeniem nadawania telewizji publicznej i mediów publicznych. Mieliśmy do czynienia z nielegalnym przejęciem prokuratury krajowej, uznaniem, że prokurator krajowy nie istnieje. Mieliśmy do czynienia z wieloma przykładami bezprawia Bodnara, z jego dekretami, które mówiły, jak sędziowie mają orzekać. Niebywała historia, jak za czasów bolszewików. Ale jednak sytuacja, w której dokonuje się napaści na dom posła, to jest jedno, ale człowieka chorego, szanowni państwo, który walczy ze śmiertelną chorobą, który jest w szpitalu, w ten sposób traktować człowieka, który przede wszystkim skupia się na tym, żeby wygrać o życie? Sytuacja niebagatelna, Niesamowita. Ale ja bym chciał skierować apel do pana Tuska i do pana Bodnara. Choćbyście wysłali 1000 atletów, którzy zjedliby 1000 kotletów i nie wiadomo, w jaki sposób by się wytężali, to my się nie damy zastraszyć. Będziemy mówili o tym, że jesteście rządem obiboków, że nie spełniacie swoich obietnic, że okłamywaliście rano, okłamywaliście w południe i okłamywaliście wieczorem. I opinia publiczna będzie o tym wiedziała, niezależnie czy będziecie przejmowali kolejne media, czy będziecie przejmowali w sposób nielegalny kolejne instytucje, takie jak Trybunał Konstytucyjny, czy może w najbliższym czasie Narodowy Bank Polski, to nam ust nie zamkniecie. Ja już mam przygotowany porządek w mieszkaniu, w domu. Zapraszam panów agentów ABW, jeśli są gotowi, nie mam się czego bać. I pan minister Ziobro, i pan minister Romanowski, i pan minister Woś, i pan poseł Matecki również nie mają się czego bać. Najważniejsze jest to, że jesteśmy razem jako środowiska patriotyczne i nie damy Polski ukraść, bo dochodzi do pomieszania pojęć. Ludzie, którzy mówią, że walczą z przestępczością, zachowują się jak pospolici bandyci. I myślę, że każdy zdroworozsądkowy Polak, który to obserwuje, to widzi. Dziękuję bardzo.
Oraz były minister sprawiedliwości, prokurator generalny, dziś poseł Marcin Warchoł.
Bać się powinni ci, którzy dziś dokonali bezprawnego najścia na dom prokuratora generalnego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro i naszych kolegów. To jest bezczelne łamanie prawa. Metody bolszewickie rodem z Białorusi i z Rosji. To jest wynik strachu. Uśmiechnięta koalicja, która okłamała Polaków, której się posypała kampania samorządowa, szuka tematów zastępczych, szuka igrzysk zamiast chleba. Nie ma benzyny po 5,19, nie ma kwoty wolnej od podatku podwyższonej, nie ma laptopów, nie ma za złotówkę akademików, ale za to muszą być działania represyjne, działania brutalne, kojarzone z najgorszymi czasami komunizmu. Artykuł 105 Konstytucji chroni posła i do przeszukania potrzebne jest uchylenie immunitetu. To wynika z opinii nie ekspertów Prawa i Sprawiedliwości, Suwerennej Polski, z opinii ich własnego eksperta. Pan profesor Chmaj w 2014 roku jasno napisał w opinii dla Biura Analiz Sejmowych, że do przeszukania budynków należących do posła potrzebne jest uchylenie immunitetu przez Sejm. Więc to, z czym mamy w tej chwili do czynienia, to jest gotowiec dla przyszłych prokuratorów, którzy będą stawiać zarzuty tym wszystkim uzurpatorom, przebierańcom, przestępcom, bo ci, którzy dziś dokonali bezprawnego najścia na domy naszych kolegów, to są po prostu zwykli przestępcy, którzy dziś chowają się za autorytetem para prokuratora krajowego, który jest w istocie przebierańcem, A tak naprawdę to się wszyscy w tej chwili wystawili na bardzo łatwe zarzuty. Bać się powinni ci, którzy dziś bezczelnie łamią prawo. Powtarzam, to nie jest opinia nasza, to jest opinia profesora Chmaja, ich eksperta z 2014 roku. Zresztą zasady konstytucji i praworządności szanowała prokuratura pod rządami pana ministra Zbigniewa Ziobro. Nigdy nie doszło do przeszukania u marszałka Grodzkiego w mieszkaniu, a co więcej, w tej sprawie wycofano wniosek o uchylenie immunitetu. Czy słyszeliście Państwo o przeszukaniu w mieszkaniu marszałka Grodzkiego? Nie słyszeliście. Czy słyszeliście Państwo o jakichś działaniach w tej sprawie prowadzonych? Nie słyszeliście. Ponieważ uśmiechnięta koalicja wycofała wniosek o uchylenie immunitetu panu marszałkowi Grodzkiemu. Tak sukces konsekwentnie blokowany przez jego kolegów w Senacie. Czyli mamy do czynienia dziś z hucpą, z bezprawiem, z metodami bolszewickimi i powinni się bać ci, którzy po te metody sięgają. Kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie.
Ja chciałem tylko ustalić stan faktyczny, bo pan mówi, że pan rozmawiał z ministrem Ziobro, czyli ja rozumiem, że dom stał pusty, tak? Tam nikogo nie było.
Tak.
Leży w szpitalu pan minister.
Tak, ja rozumiem, tak, ale momencik, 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 a dzieci były u teściów, tak?
Według moich informacji, ja powiem nawet więcej. Panie redaktorze, panie redaktorze. Tak, panie redaktorze.
Tak, a przepraszam, to ja chciałem zapytać się jeszcze tylko, jaka jest sytuacja żony pana Zbigniewa Ziobry? Czy coś na ten temat wiemy?
A ani dzieci, ani teściowie, ani małżonka nie mają nic wspólnego z Funduszem Sprawiedliwości. To właśnie pokazuje tą bezczelność.
No dobrze, a co się stało z małżonką?
Panie redaktorze, proszę pytać tych, którzy bezczelnie dzisiaj prowadzą czynności od samego rana. Dlaczego państwu nie przekazali tych informacji?
Nie, bo pan ma bezpośredni kontakt.
Dlaczego? No dobrze, skoro ja mam bezpośredni kontakt, to znaczy, że również i funkcjonariusze mogli mieć bezpośredni kontakt. Zapewne i pan nawet ma numer pana ministra Ziobro. Co pan myśli, że w resorcie sprawiedliwości nie mają numeru do ministra sprawiedliwości byłego? Mają. Dlaczego nie zadzwonili? Dlatego, że chcieli to zrobić w taki sposób, zrobić pokazówkę. Właśnie dla ludzi. Pokazać, że bezczelnie będą to robili.
Czyli, przepraszam, czyli żony pana Ziobry też nie było w domu, tak? Rozumiem, bo chcę ustalić stan faktyczny.
Nie, według mojej wiedzy nikogo nie było w domu, dlatego zostały drzwi wyłamane.
A do kogo należy dom? Do żony czy do pana ministra?
Ale
Bo to jest ważny
Ale przepraszam, ale szanowni państwo, naprawdę państwo pytacie w sytuacji, kiedy jest informacja, ale dobrze, ale
proszę nie pytać.
Panowie użyli argumentu, że nie można przeszukać domu posła.
mogę dokończyć, czy chcecie zacząć prawdę?
Jeżeli dom nie należy do posła, to...
Nie chodzi o to. Panie redaktorze, czy dziesięcioletni chłopczyk jest odpowiedzialny, czy jego telefon ma być rekwirowany?
Ustalamy stan faktyczny. Ale to panowie mówią o tych szczegółach. Ale to panowie o tym mówią.
No dobrze, no to mówimy to na podstawie informacji, które
iPad nie należy do chłopczyka, tylko do ojca, nie?
To jest dom pana ministra Ziobro, ale proszę nie pytać więcej szczegółów, bo funkcjonariusze, którzy tego dokonali rano, zapewne mają większą wiedzę.
uzyskaliśmy. No.
Najlepiej, żeby przyszedł tutaj pan Bodnar razem z, proszę mi nie przeszkadzać, razem z neoprokuratorami i państwo odpowiedzą na pytania, dlaczego nie stają tutaj,
No to może poczekajmy do konferencji pana Bodnara, a nie...
Panie pośle, a
czego się boją.
Ale to jest śledztwo.
w jaki sposób Zbigniew Ziobro, mówi pan, że pan z nim rozmawiał, w jaki sposób on zareagował, co panu mówił?
Pan minister powiedział, że nie byłoby problemu żadnego, żeby upoważnił osobę bliską jemu, czy też pełnomocnika, żeby uczestniczył w tych czynnościach. No pan minister przecież zna przepisy
On był zaskoczony?
i każdy prokurator powinien znać przepisy. Panie redaktorze, my nic nie zrobiliśmy, nikt nie zrobił przy Funduszu Sprawiedliwości.
No jasne, ale czy on był zaskoczony?
To jest bajka, która ma przykryć to nieróbstwo tego rządu Donalda Tuska.
Panie ministrze, my tylko stan faktyczny pytamy, czy był
Panowie w tej opinii
Przepraszam, panie redaktorze, już zadał pan pytanie, teraz kolejna redakcja.
Panowie, w tej opinii profesora Marka Chmaja czytamy również, że marszałek Sejmu powinien zostać poinformowany o takiej procedurze i wejściu do domu posła. Czy panowie mają taką wiedzę, żeby Szymon Hołownia został poinformowany? Rozmawialiście z Szymonem Hołownią?
Nie mamy takiej wiedzy, żeby pan marszałek został o tym poinformowany. Ta opinia nie pozostawia wątpliwości w konkluzji, że tego typu działania są działaniami bezprawnymi. Pan profesor Chmaj wyraźnie w konkluzji tej opinii wskazuje, że każdy prokurator, który dopuszcza się najścia na dom posła bez uzyskania uchylenia immunitetu, popełnia przestępstwo. Nie trzeba więcej. To jest gotowa opinia do tego, żeby tym wszystkim bandytom, którzy dziś naszli na domy naszych kolegów, w przyszłości postawić zarzuty.
Z informacji prokuratury wynika, że te postępowania są prowadzone w całej Polsce, wśród licznych osób są podobne jakieś zatrzymania. Czy macie panowie informacje na ten temat, jaka jest tego skala?
Proszę pytać prokuratury. My mamy tylko nieoficjalne informacje. Chwileczkę. Mamy informacje dotyczące naszych kolegów, że są prowadzone te akcje, natomiast nie mamy tej informacji, o której pan redaktor mówi. To jest informacja medialna.
A to jest śledztwo w sprawie, a nie przeciwko panu
To jest
No
posłowi Ziobrze.
sprawa
To nie ma znaczenia.
TVN jest lepiej poinformowany niż my.
to trzeba wyrzucać, wywalać drzwi z zawiasów?
Ja pytam pod względem prawnym, czy to nie ma znaczenia, że to jest przeciwko, w sprawie, a nie przeciwko osobie, więc może immunitet poselski tu nie ma znaczenia.
To chodzi o... Przepraszam, przepraszam. Jest to śledztwo prowadzone według mojej wiedzy przeciwko zupełnie innej osobie. Zupełnie innej osobie. Natomiast no, zna pan zapewne przepisy procedury, że oczywiście można prowadzić tego typu czynności u osób, które w ogóle nie mają nic wspólnego nawet z daną sprawą, jeżeli tak temu służy dobro tego postępowania.
To jest akurat materiał.
Tak, natomiast nie jest prowadzone, wie pan, nikt zarzutów żadnych nie dostał. I
Nie no, prokuratura twierdzi, że są zatrzymane 4 osoby.
No cztery osoby powiedziały.
Teraz pytanie, czy ktoś z polityków suwerennej Polski albo z
my nie mamy takiej
Nie
bliskich osób
wiedzy.
mamy takich informacji.
TVN może lepiej wiedzieć, panie redaktorze, bo dziwnym trafem wczoraj TVN robił materiał o Funduszu Sprawiedliwości, a dzisiaj dochodzi do takiej sytuacji.
suwerennej Polski jest podjęty? Słucham? Ja pytam państwa, a nie o TVN.
Więc prawdopodobnie TVN jest lepiej poinformowany niż my jako posłowie. Także proszę pytać kolegę redakcyjnego, pana Molendę może.
Dobrze, czyli z tego, co państwu wiadomo, żaden z polityków suwerennej Polski nie ma postawionych zarzutów ani nie został zatrzymany.
Może pan Molenda wie. No ale
Ale możemy o
jest pan redaktorem redakcji, która dzień
Czy są jeszcze jakieś pytania? Czy są jeszcze jakieś pytania?
Możemy o prokuraturze, a nie o TVN-ie.
przed akcją polityczną robi materiał, czyli taką zapowiedź przed tym, co się dzieje o 6 rano następnego dnia.
Z całym szacunkiem, ale możemy o prokuraturze, a nie o TVN-ie.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Tak,
Ja wiem, że was to boli.
Poproszę.
pan minister Warchoł też mówił, że rozumiem, że państwo za państwa czasów nie dochodziło do takich zatrzymań o 6 rano, tak?
Powtarzam, do przeszukania mieszkania należącego do posła potrzebne jest uchylenie immunitetu. Niezależnie czy sprawa prowadzona jest w fazie in rem czy in personam, czyli czy w sprawie, czy przeciwko osobie. I jasno to z opinii profesora Chmaja wynika. Profesor wprost wskazuje, że nawet w postępowaniach prowadzonych w sprawie niedopuszczalne jest przeszukanie mieszkania, domu posła bez uchylenia mu immunitetu przez Sejm.
Ja pytam, bo w trakcie tej konferencji ja nawet znalazłem 3 przykłady. Sierpień 2019, była dyrektorka Biura Posła Brejzy o 6 rano w jej mieszkaniu zjawiło się dwóch smutnych panów,
A to ona miała immunitet
A to
którzy zabrali
jako
ona była...
Mówimy
dyrektor biura?
jej męża
o posłach.
No to chyba dyrektor biura
Dyrektor biura ma immunitet?
Mówimy o posłach.
nie ma immunitetu jeszcze w naszym
Mówimy o posłach.
Szanowni Państwo, nie tylko...
kraju.
Nie.
Podobnie z asystentem posła Nitrasa w 2019
Nie był również posłem.
Kolejny asystent również nie ma
roku.
Panu
immunitetu.
Asystent nie jest immunitetem?
redaktorowi polecam tą opinię.
Prawie września 2020 roku.
Przekażę po konferencji, pan sobie poczyta tą opinię.
No, wie pan, to jest doskonale Państwo...
To jest trochę niestosowne pytanie, wie pan co? Trochę kultury, trochę to jest bezczelne, TVN-owska po prostu kultura.
Bezczelność.
Jest w szpitalu, widział pan zdjęcie, zdaje się, prawda?
Zbigniew Ziobro walczy o życie.
Szanowni,
Jest w szpitalu Zbigniew Ziobro i walczy o życie.
I to panu powinno wystarczyć.
co ważne, Państwo dzisiaj macie też list, który skierował
Walczy o życie.
Czy są jeszcze jakieś pytania od państwa?
pan minister Zbigniew Ziobro skierował list do marszałka Hołowni i prosił o uszanowanie również w zakresie tego, że jakiekolwiek naciski, ataki na lekarzy, którzy leczą ludzi chorych, między innymi na raka, są czymś niestosownym. Zachowamy pewien poziom kultury. Pan minister jest po bardzo ciężko ośmiogodzinnej, przeszedł bardzo ciężką ośmiogodzinną operację, po kilku chemiach, ledwo co mówi i dzisiaj mamy sytuację, że do jego do domu przychodzą gangsterzy prawie, można tak określić, bo nikogo nie chciałbym teraz pomówić, ale jak się zachowuje policja czy funkcjonariusze, którzy wchodzą, wywalają drzwi do chorego człowieka, kiedy jego nie ma w domu, gdzie łamie się nie tylko przepisy, o których była tutaj mowa, ale również artykuł 227, a państwo jedyne, czym się interesujecie, to sensacją. Więc naprawdę uszanujmy to, co się w tej chwili, co się dzisiaj dzieje w Polsce, znaczy nie uszanujmy, mówmy o tym, co się dzisiaj dzieje w Polsce, czy o łamaniu prawa. To nie jest kraj praworządny, który tak postępują funkcjonariusze.
Panie pośle, ale czy choroba powinna wstrzymywać działania śledczych?
Ale wobec kogo? Panie redaktorze, ale no to nie, panie redaktorze, wszystkie dokumenty są w Ministerstwie Sprawiedliwości.
To w sprawie.
Czynności niech będą prowadzone w taki sposób,
Zwracamy uwagę na to, że
w sposób formalny, wezwanie, wstawiennictwo i tak dalej.
rząd Donalda Tuska łamie prawo obowiązujące w naszym kraju, dlatego że pani
No.
Proszę nie pokazywać palcem.
prokurator, która taki wniosek podpisała, została wyznaczona niezgodnie z prawem.
Trochę kultury.
To jest łamanie prawa. Temu właśnie, jak widać, służyło przejęcie prokuratury. To był cel, widać, polityczny, któremu to wszystko służyło.
A pamięta pan poseł, jak dyskietka Beaty Szydło ze śledztwa w sprawie wypadków zginęła?
Panowie, to kiedy jeszcze wniosek o zwołanie posiedzenia Sejmowej Komisji Sprawiedliwości?
Może tu prokuratura obawiała się, że też zginie
Bo będzie ten wniosek o
A pamięta pan, jak ABW
jakiś dokument.
Przedstawimy go o godzinie 11 dziś na Komisji Sprawiedliwości.
wyrywało z rąk dziennikarzy tygodnika Wprost
Przed chwilką się rozpoczęła komisja.
No i akurat tą dyskietkę Beaty Szydło przypomniał.
taśmy prawdy? Pamięta pan?
Dobrze, a to możemy w ten ping-pong tak grać, ale czy mają Państwo pewność, że to śledztwo, postępowanie dotyczy Funduszu Sprawiedliwości bezpośrednio, tak?
Pan ma... No to państwo takie pytania zadają. Tak
To jest też pytanie, czy pan minister Warchoł się na przykład spodziewa przeszukania jako były członek Ministerstwa Sprawiedliwości.
jest w komunikacie prokuratury. Widziałem komunikat prokuratury opublikowany w mediach społecznościowych. Tam jest wyraźnie wskazany Fundusz Sprawiedliwości. A więc po pierwsze łamanie prawa, jeśli chodzi o prokuraturę. Po drugie działania, które są tematem zastępczym, bo mają przykryć kompromitację rządu Donalda Tuska związaną ze 100 konkretami, które okazały się 100 kłamstwami. No i po trzecie atak na Narodowy Bank Polski, czyli próba wepchnięcia Polski do strefy euro przy łamaniu zasad obowiązujących w naszym kraju, prawa, przy łamaniu prawa.
To już nie w ramach działań prokuratury. A czy mają panowie jakiekolwiek informacje, które wskazywałyby na to, że to postępowanie jest także prowadzone w celu dochodzenia, jak doszło do zakupu Pegasusa?
No nie. No.
Nie mamy żadnych informacji na temat tego, w jakiej sprawie toczy się postępowanie szczegółowo. Natomiast o to powinniście Państwo pytać pana Bodnara. To pan Bodnar wiedział dokładnie, z całą pewnością wiedział, bo zespół śledczy, który prowadzi postępowanie w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, otóż proszę sobie wyobrazić, ta pani kierownik, pani prokurator podlega bezpośrednio panu ministrowi Bodnarowi.
Panowie, jeszcze jedna kwestia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.